Z tej strony Blazejo, a to jest dzisiejszy przegląd serwera Roblox Pokemon Go. Nie wiem, o co jeszcze tutaj chodzi, no ale szukajmy Pokemonów. Złapię wszystkie. Dobra, no to tak. Tutaj latamy, mamy taki telefonik. Tutaj jakie Pokemony są dostępne. Więcej nie ma, no bo to niedawno ten serwer powstał. Tylko jak znaleźć tu Pokemony? O, to jest fajne. <laughs> Selfie stick. Tam mówi, że ma Gastly'ego, ale skąd to nie wiem. Gym. Jak tu znaleźć Pokemon? Hmm. Gdzie to jest? Evil Pika, the best on this... A. Tylko gdzie są tutaj Pokemony? O, ten złapał Pokemona. Ja tu nic nie widzę. Charmander. Ta, Charmander, no. Charmander, masz rację. Nie Charmander, oni źle piszą, się mówi Charmander. Tak, Charmander. Ja sobie domek tutaj kupię. Charmander. Super zlew. <laughs> Charmander. Się napije kolki. O. O. A się i, idę se zjechać z Pokeballem. <laughs> Rany wezmę, żeby biegać. Ty, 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 ty. Co? Już nie mam domu? Zniknął mi dom? Nie, jest. Tylko... <gasps> Pika! Pika! Hm. O kurde. Pika, pika! Uwaga, uwaga. Jest! Mamy pika, pika. Pikachu! Na dach sobie leci. Widzę Pokemona! Złapię wszystkie. Będzie mój.
To jest ten Squirtle. Albo Bulbasaur, nie pamiętam. <laughs> Nie, Bulbasaur to jest taki z listkiem, czy co, z kwiatkiem, nie wiem, ale ma coś na plecach. A ten to jest żółw, czyli Squirtle. Mm. Widzę dużo poków. Mam go. I. Bo tu chyba nie jest tak, że nie da się złapać, że ci ucieka z Pokebola. Bo jeszcze ani razu mi nie uciekł. O, widzę. Będzie mój. No nie. <laughs> Dziecko będzie moje. Nie. To chyba nie jest Pokémon. Tam jest dużo Pokémonów. A nie. <laughs> Nieważne. To nie są Pokémony. Tam jest Charmander. Run. Run. Tam, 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 tam. Cicho. Pojek. Ahaha, mamy go. Charmander złapany. Dun. O nie, balon mi pękł. Mam już cztery Pokemony. Może w siłowni? Przy okazji wezmę sobie piciu, kawkę i hamburgera. Ze Starbucksa kawkę.
Ptaszka wezmę. Halo, ptaszek. O nie! O nie! Rąk nie mam. O nie. Nie, naprawdę rąk nie mam. Co jest? Team, Team Valor, bo w nim jestem, to sobie wezmę. O nie. <laughs> Halo, zamień tam mnie. Utknąłem. Ja nie chcę taki być. Dobra. <laughs> To na tyle w tym przeglądzie serwerów. Jeżeli wam się podobało, oczywiście stawcie łapkę w górę, suba. No i na razie. Cześć.